Przeżywamy okres Bożego Narodzenia. <clears throat> Boże Narodzenie to jest tajemnica wcielenia. Bóg przyjmuje naturę człowieka, staje się człowiekiem i widzimy Go jako dziecko w stajni betlejemskiej, w żłóbku, gdzie jest Maryja, święty Józef. I jednocześnie jest to okres, który dla nas jest okresem radości. Myślę, że każdy cieszy się z Bożego Narodzenia, cieszy się z tej uroczystości i ta radość właściwie jest ciągle jakby dopełniana z roku na rok. Tak, ciągle aż ku całkowitej pełni, tak trzeba powiedzieć, aż przy końcu czasów jakby ta pełnia radości nastąpi. Myślę tutaj o takich dwóch aspektach, które są bardzo ważne. Z jednej strony cieszymy się, że nasze życie wygląda na zewnątrz coraz lepiej, bo jest coraz więcej wynalazków, elektronika się rozwija, człowiek też podbija kosmos i myśli jeszcze dalej, snuje jakieś perspektywiczne wizje. To jest natura człowieka, to są nasze zdolności i umysłu, i serca, że jest ta ekspansja do przodu. Coraz nowe wynalazki i ta kreatywność w każdym człowieku właściwie jest zapisana, taki pęd ku przyszłości, nadzieja na lepszą przyszłość też właśnie w tym zakresie działalności gospodarczej, ekonomicznej, technicznej. To nas cieszy, to jest jakaś radość. Ale trzeba też powiedzieć, że Bóg stał się po to człowiekiem, żeby człowiek w tym wszystkim odnalazł właściwą drogę. I tak jak mówi Pismo Święte, zresztą Ewangelia świętego Jana w swoim prologu, że dał im moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Takie są zapisane słowa w Ewangelii, w prologu świętego Jana, w prologu świętego Jana, który nam ukazuje taką szeroką perspektywę słowa, przez które wszystko się stało. I Bóg stał się człowiekiem po to, żeby ukazać tą właściwą drogę, że z jednej strony jest naturalna ludzka ekspansja na zewnątrz, ale że też jeszcze jest druga strona naszego człowieczeństwa, właściwie jego istota, że człowiek musi przyjąć też drogę ekspansji wewnętrznej, przekraczania siebie w tej sferze moralnej, duchowej i że to jest ta właściwa droga. Jeśli te dwie drogi się nie spotykają, nie równoważą, to wtedy następuje też jakiś dramat w życiu człowieka. Człowiek nie liczy się z przyrodą, Nie bierze pod uwagę drugiej osoby, eliminuje osoby biedne, ubogie, wyklucza niektórych ludzi. Jest rywalizacja pełna nienawiści, jakiejś zawiści, zazdrości, dlatego że brakuje tej drugiej właściwej drogi, drogi życia wewnętrznego, przekraczania swojego egoizmu, swoich małości, swojej całej nędzy, byśmy powiedzieli, ludzkiego żywota. Więc tutaj Bóg staje się człowiekiem i daje nam moc po to, żebyśmy się stawali dziećmi Bożymi, bo przecież my jesteśmy stworzeni na obraz Boży. Jesteśmy stworzeni po to, żeby podporządkowywać sobie ziemię, żeby ją przemieniać, ale robimy to w sposób właściwy, wtedy, kiedy odzyskujemy sobie ten Boży obraz, kiedy mamy te wewnętrzne sprawności, kiedy jesteśmy ludźmi, którzy mają wnętrze, mają duszę, prowadzą właściwe życie moralne, duchowe, żyjemy Słowem Bożym, bo nie samym chlebem żyje człowiek, jak nas poucza Pan Jezus w Ewangelii. Dlatego Bóg się stał człowiekiem, aby człowiek tą moc czerpał z Boga, aby upodabniał się do Niego. I to jest też życzenie jednocześnie bożonarodzeniowe. Przy żłóbku betlejemskim zakorzenieni jesteśmy przez Kościół w Chrystusie, przez Chrzest Święty. 1050. rocznica na ziemiach polskich Chrztu Świętego obchodziliśmy, to jest to narodowy ma wymiar, ale każdy z nas indywidualnie jest człowiekiem Chrystusowym. Wracamy do Chrystusa przez sakrament pokuty, Eucharystię, przez każdy sakrament włącza w nas w tą tajemnicę Jezusa Chrystusa. Boga, który staje się człowiekiem. Niech Maryja będzie przewodniczką na drogach naszej wiary, przemiany naszego serca, dojrzewania wewnętrznego, jednocześnie współpracy zewnętrznej z innymi ludźmi, aby ta ziemia przybierała jakiś piękny kształt, aby stawała się miejscem przyjaznym dla każdej ludzkiej osoby, dla całego stworzenia. Tego wszystkim życzę. Szczęść Boże.